Dzisiaj mamy cudowną pogodę. Dzisiaj jest dwunastego maj dwa tysiące dwudziesty piąty rok. I co, poznajecie te listki? Co to za listki? No, no właśnie, to są listki drzewa laurowego, czyli liście laurowe. E, znajduje się przy dużym drzewie laurowym. I jak wykorzystywać liście laurowe dla naszego zdrowia, to puściłam Wam filmik i właściwości tego liścia laurowego i przepis na napar z liścia laurowego to jest już na kanale. Ja Wam podlinkuję tutaj na dole pod tym filmem, dam Wam dosłownie linka na, tą, na ten przepis. A teraz Wam pokażę to drzewo laurowe i w ogóle powiem Wam, że pozdrawiam Was z Rzymu. Powiem Wam, że ja jestem we Włoszech, bo kto mnie ogląda od początku i kto jest moim widzem stałym, to wie, że ja mieszkam we Włoszech od tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego dziewiątego roku. No, trochę mieszkam w Polsce z mężem Włochem, ale to długa historia. Na kanale Mangiare Uewki ja tam Wam opowiadałam, kiedy ja przyjechałam do Polski, kiedy otworzyłam kanał, jaka jest moja historia. Kto będzie chciał, to tam znajdzie sobie. A na tym kanale Przepisy jak u babci, no to jeszcze Wam nie mówiłam tego, ale tak czy inaczej mam dwa kanały. Mangiare Uewki, Przepisy jak u babci. Ten filmik się ukaże na dwóch kanałach i ja tak na przemian daję filmy, filmy, które nagrałam wcześniej na Mangiare Uewki, no to puszczam też na tym kanale Przepisy jak u babci. A tak a propos, mangiare po włosku znaczy jeść. Czasami wy słyszycie mangiare, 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 czyli jeść, czasownik jeść. Ale ja jem, to io mangio. A kanał ten pierwszy się nazywa Mangiare Uewki, czyli jeść Uewki. No dobra, e, wystarczy tego bla bla bla. Ja teraz Wam pokażę drzewo laurowe, bo takie drzewo laurowe może dochodzić do dziesięciu metrów. E, I takie właśnie drzewo laurowe nazywa się Laurus nobilis. I to jest, z tego drzewa laurowego używamy liści laurowych. Są też drzewa laurowe, takie krzewy, które rosną dookoła domów, czyli żywopłoty z drzewa laurowego. To już jest inne, inne drzewo laurowe i tych liści nie używamy. No dobra, to ja Wam teraz pokażę, jak wygląda to drzewo laurowe. Idę sobie spacerować, u nas piękna pogoda. Ja mieszkam na obrzeżach Rzymu, a gdzie mieszkam, to już Wam mówię, mieszkam w Ostii Antycznej. Często na moim kanale, na moich kanałach, na tych dwóch, Mangiare Uewki, Przepisy jak u Ewy, pokazywałam Wam park archeologiczny, w którym też sobie tam spaceruję, bo mam wejściówkę całą roczną i w tym parku archeologicznym też rosną drzewa laurowe.
Oprócz drzew laurowych rosną inne drzewa, między innymi drzewa pini. Takie wiecie, te szyszki, co takie są, z których się uzyskuje orzeszki pin, pinoli, pino, pinoli chyba tak się mówi po polsku. No dobra, ja teraz Wam pokażę to drzewo laurowe. Dziękuję Wam bardzo, że jesteście na moim kanale. Dziękuję za subskrypcję, za każdego lajka. I powiem Wam jeszcze jedno, że jak pojadę do Rzymu, to Wam nagram trochę z Rzymu. Mam zamiar jechać do Rzymu, e, odwiedzić e, grób papieża e, ben, tego Franciszka w bazylice Santa Maria Maggiore. Ta bazylika znajduje się tuż przy stacji Termini. Słyszycie, jak ja mówię Termini, stazione Termini, nie Termini, tylko Termini. No to jest dosłownie w odległości dziesięciu minut na nogach. No i e, też planuję pojechać na Watykan i przejść przez te e, Porta e, Santa, Porta Santa, drzwi święte, wrota święte otwarte na rok jubileuszowy, bo w Kościele katolickim jest rok jubileuszowy, ten rok jest co dwadzieścia pięć lat. No ale o roku jubileuszowym dzisiaj nie chcę Wam mówić, tylko chcę Wam pokazać to drzewo laurowe, pozdrowić Was, podziękować za to, że mnie oglądacie i tylko Wam powiedzieć, że ukażą się nowe przepisy, nie te stare, które czasami odnawiam z kanału Mangiare Ewki, ale mam dużo nowych przepisów, naprawdę nowych. I proszę Was o jedno, udostępniajcie, udostępniajcie moje przepisy swoim znajomym, jakieś muszki latają, bo te przepisy są bardzo fajne. No i kochani, e, subskrybujcie. Kto nie ma subskrypcji, koniecznie musicie zasubskrybować, bo to jest jedyny w swoim rodzaju kanał. Kanał nadawany z Włoch. Polka, która mieszka we Włoszech trzydzieści sześć lat. Gotuje codziennie po włosku. Makarony, makarony, makarony. Po włosku to się mówi pasta asciutta, pasta asciutta, czyli makaron z sosem pomidorowym, tak można powiedzieć. No ale o makaronach to już teraz nie będę mówić. Dobra, pokazuję Wam to drzewo i jeszcze raz zasyłam buziaczki. Dziękuję za, za to, że jesteście na kanale i za to, że mnie oglądacie. Pa! O, to jest to drzewo laurowe, takie duże. No ja nie wiem, czy ono ma dziesięć metrów, nie, nie wygląda, ale do dziesięciu metrów może dochodzić takie drzewo laurowe. O, myślałam, że samochód jedzie w tą stronę, to by był kurz i, i, i szum. Słuchajcie, no i zobaczcie, jak wyglądają listki laurowe. Te stare są trochę pojedzone, od czegoś. Tutaj mamy nowe listki laurowe. Ja kiedyś nagrywałam taki film od momentu, kiedy drzewo laurowe zaczyna kwitnąć, wypuszcza pączki, kwitnie i później ma te jagody takie e, mm, ciemne. Ja będę musiała poszukać ten filmik i Wam dać na tym kanale, bo naprawdę cudowny filmik nagrałam. E, no i co? I teraz tak, na razie e, nie widzę żadnych pączków na kwiaty, tylko są nowe listki. Cóż jeszcze Wam powiem, w Polsce możecie kupić tylko liście laurowe suszone i takie liście laurowe suszone też możecie wykorzystywać do tego przepisu, co ja Wam dam tutaj w linku. Poza tym liście laurowe możemy wykorzystywać na różne sposoby. Odkryłam jeszcze takie coś, że taki liść laurowy, jak weźmiemy, to słuchajcie, taki liść laurowy, <clears throat> jak go zgnieciemy, wydala z siebie aromat i jak na przykład osuszymy nasze buty, a jeszcze mają nieprzyjemny zapach po jakimś tam spacerze, to wkładamy na noc liścia laurowego do butów i buty nam nie śmierdzą tak. Także o, no co wam powiem, no cudowny zapach wydzielają liście laurowe. Słyszycie, jak ptaszek pięknie śpiewa, jak ptaszki śpiewają pięknie, cudownie, co nie? No i jeszcze wam powiem, że ja tam na filmie wspominałam o tym, że liście laurowe palimy. Tak, bo jak liście laurowe palimy w domu, to te liście laurowe wydzielają aromat, który oczyszcza nasze powietrze. Oczywiście jak palimy liście laurowe na jakimś naczyniu, które nam się nie zapali w domu, to zostawiamy to, żeby się, tak można powiedzieć, spaliły. Otwieramy okna, oczyszczamy pomieszczenie z, tych, z tego dymu i oczywiście jak palimy liście laurowe, to wychodzimy z pomieszczenia, żeby nam po prostu, żeby nie wdychać tego dymu, bo dym jest szkodliwy. Za to aromat, który później zostanie w pomieszczeniu, to jest e, super. No tam w niektórych jakichś tam, e, e, można powiedzieć, e, co ja tam wyczytałam, w niektórych wierzeniach, no to robi się takie magię, że oczyszcza się całe, całe pomieszczenie, całe mieszkanie, paląc liście laurowe z energii negatywnej, otwieramy okna, wychodzi to wszystko i zostaje piękny zapach, energia pozytywna w naszym domu. I cóż jeszcze powiem o liściach laurowych, gdzie ja tam też wspominam na filmiku, że takie liście laurowe wysuszone, jak macie w domu, troszkę musicie zgnieść, żeby one wydzieliły swoje, swój aromat.
Kładziemy do szafki z bielizną, z ręcznikami, bo liście laurowe odstraszają mole. Mole ubraniowe, ale też odstraszają mole spożywcze, więc posprzątacie szafki, kładziecie liścia laurowego tu, tam i wszędzie, gdzie macie tam żywność i one odstraszają mole, a jak macie mąkę, kaszę, to dosłownie taki liść laurowy włożyć do, do mąki, do kaszy, bo czasami ludzie mają po dziesięć kilo mąki i później im się lękną jakieś mole spożywcze. To po prostu odstrasza, to jest normalnie lepsze niż jakiekolwiek chemiczna rzecz. Także to polecam. No i cóż jeszcze mogę powiedzieć? Używajcie tych liści laurowych, no i zanim zaczniecie e, korzystać z jakiegoś właśnie z tych, e, z tych, e, jak to się mówi po polsku, tisana, po polsku to jest e, naparu, to jeżeli bierzecie leki, to musicie po prostu skontaktować się z lekarzem, czy pijąc napar z liści laurowych nic się nie stanie, nie będzie żadnej reakcji negatywnej z lekami. Oczywiście kto pije pierwszy raz, to musi też pić troszeczkę, żeby wiedzieć, jak reaguje jego organizm, czy nie jest uczulony. No i też na filmiku wspomniałam tam, że nie mogą pić naparu z liścia laurowego kobiety w ciąży i kobiety, które karmią piersią. Absolutnie nie mogą pić. To jest niewskazane. No dobra, dziękuję Wam bardzo jeszcze raz i życzę Wam miłego dnia, miłego tygodnia i widzimy się na następnym filmie kulinarnym. Jeszcze tu Wam nagram kwiatuszki. O, widzicie?
Przepis na napar z liści laurowych zostawiam Wam w linku w opisie tego filmu. Jeszcze raz dziękuję, że zostałeś do końca tego filmu. Życzę miłego dnia, miłego tygodnia i widzimy się na następnym filmie kulinarnym lub jakimś fajnym filmie z Rzymu. Pozdrawiam serdecznie. Pa! Ciao!